Siema ludzie, witam was na następnym odcinku na tym kanale. Jak już pewnie gracze Fall Guysów wiedzą, to jest nowy sezon, nowy karnet i następne 100 poziomów, to znaczy mam na myśli, że jest 200 i że można dostać darmowe nagrody. I też następne skiny, następne klejnoty, 60 takich klejnotów to jest jedna korona i można właśnie, jak się zrobi cały karnet, sporo koron zarobić. Ja grałem sobie kilka rund akurat i poszło dobrze, raz nawet wygrałem, a jak widzicie masz 69 koron i następną nagrodą moją to jest lodzik, że góra lodzika i zapraszam was do oglądania. Widzimy się w gierce Solo Show. A więc pierwsza mapa się wylosowała, jest to pełny przechył. Ogólnie zmienili wszystko na polski. Po angielsku to by było full tilt i to jest wyścig. I to jest po prostu to, co Seesaw, tylko jakby inne takie platformy. Ciekawe, czy coś się zmieniło na tej mapie, bo na niej nie grałem. I czy ten sezon coś... Jeju! Ale zmiany doszły. Jakieś rury, jakieś heksagony inne dziwne. Jezus Maria. Jakie zmiany. Dobra, 41 przechodzi. Mam nadzieję, że przejdę. Dobra, lecę. Lecimy, lecimy, lecimy. Okej, jest git. Teraz tutaj. Co jest? Nie mówcie, że... Nie, na serio? Nie zaliczyło mi to checkpointa? Ja myślałem, że ja to przeskoczyłem. No, to jestem trochę opóźniony. Szczerze mówiąc. Dobra, idziemy tędy. O Jezu. Uderzyłem o coś. Tu jest rura, jak widzę wejście. Pójdę sobie na nie od razu, bo ono chyba pomaga. Przynajmniej tak mi się zdaje. Dobra, idziemy gdzie to nas... Tutaj, tak. To myślę, że to pomogło. A może i nie. Okej. Przeszłem. Czy ja tu doskoczę? Tak, doskoczyłem, dobrze. Idziemy, idziemy dalej. Dobra, tutaj jakaś strefa lepsza. Ole nas to wybiło. Okej, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Jesteśmy już tak daleko. Bardzo daleko, dobra. Jesteśmy tutaj. Tutaj, tutaj. Dobra, przejdziemy. Widzimy się w następnej rundzie. Okej, druga mapa, jaka nam się wylosowała, jest to kosmiczna autostrada. Chyba nowa mapa, która właśnie doszła w tym sezonie. Czyli sezonie drugim. Jakimś kosmicznym. Ogólnie ten sezon to jest jakiś taki kosmiczny, bo są jakieś ufolutki, nie wiem. Kosmici. Jakieś takie śluzy, mam na myśli.
O tych, co tak wyskakują znikąd, takie te. No za chwilę wam powiem co. A więc nie wiem do końca, jak ta mapa działa. A dobra. Tutaj w ogóle ludzie już kupili karnet i połowa ludzi to właśnie ma ten skin darmowy. Znaczy nie darmowy, tylko za karnet, za zakupienie go. Dobra, jesteśmy tu, okej, pierwszy checkpoint. Że tu nie pójdę. Tutaj hop. Hop, hop, okej. Mamy to. Okej, doskoczyłem. Jest git. Okej. Przedostatni checkpoint chyba? O, właśnie o tym mówiłem, że takie gluty. Aj! Dobra, to mocno wybija, jak widzę. Ej, a ja to mogę użyć? Tak, ja to mogę jako pomoc użyć sobie. Okej, idę. Okej, ostatni checkpoint. Mam nadzieję, że dam radę przejść. Okej, idziemy tędy. Teraz tędy. Doskoczyłem, doskoczyłem. Tędy i teraz sobie poczekam, żeby nie spaść nigdzie. Okej, i przeszliśmy. Trzecią mapą jest Fruit Chute, deszcz owoców po polsku. I podejrzewam, że one się nie zmieniło, bo na niej jeszcze nie grają, bo w sumie co tu może się zmienić? Pewnie czymś innym będzie strzelało. Nie wiem czym, ale pewnie nie... <gasps> Ej, tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. Że to też jest taki heksagon. Jakby ktoś nie wiedział, to te kafelki jakby, to one się respią akurat te. Aha! I owoce i te kłody też to akurat psują. No nie! Ach, jeju, jeju. Aha, ludzie już przechodzą, chyba nie dam rady. Szczególnie, że tutaj banan utknął. Nie, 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 nie. No naprawdę? Nie wierzę. Nie, nie, nienawidzę tego rejsu, on jest okropny, no. Nie mam szans, żebym to przeszedł, nie mam szans. Tu nie mam żadnych szans. Szczególnie, że mi tutaj wszystko przeszkadza w przejściu. No, nie mam szans. No właśnie. A więc postanowiłem teraz zagrać sobie w tryb 3, 2, 1 Kosmos i z tego co wiem, to będą tylko takie kosmiczne mapy. Mam na myśli, że z tego sezonu, no, tylko mapy nowe. I to jest chyba składy, bo tylko 20 tych takich jakby odłamków korony się dostaje.
I myślę, że ja to wygram. Tu widzę właśnie, że to jakoś inaczej, że to jest jakoś przekrzywione, albo po prostu tak jakoś mi się zdaje. Jednak nie, to mi się chyba nie zdaje. Kosmiczny wyścig. Okej. Jak grać? Pokonuj przeszkody i ścigaj się do mety. A. No fajnie. Okej, to jest cała mapa. O Jezu, ale ona jest długa. Ale ona... Jaka ona jest długa! I dobrze, tak jak mówiłem, to są składy. Aha, to też jest przechylony początek. Dobra, skaczemy. Mam nadzieję, że moi ludzie ogarniają. Okej, dali, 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 dali. No tata. Okej, tu jest jakiś heksagon. Okej. Okej, przeszłem. Bez spadku. Moi ludzie są tutaj, więc do... Kurde, myślałem, że doskoczę. Są tutaj. No dobra, jednak dwom moim ludziom nie idzie. Dobra, dobra. O Jezu. Dobra, dobra, nie. Leć platformo. Dobrze, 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 dobrze. Jest checkpoint. Czemu nie mogę iść? Okej, rura jakaś. Aha, bo to tutaj prowadzi. Czekaj, bo tu jest coś nade mną. <gasps> Ej, o to jest opłacalne. To się opłaca tu iść. Ja tędy idę. Podziękuję z tamtego dołu. Mam nadzieję, że moi ludzie będą ogarniać. 33 punkty zdobyłem, jest git. 7 przechodzi. A właśnie mamy 7. miejsce. A ten jest dopiero tu. Widać, że nie umie grać zbytnio. Ja nie lubię grać zbytnio z randomami, ponieważ oni nie ogarniają zazwyczaj, albo po prostu dołączają się, żeby awkować. Okej, moi ludzie zdobyli sporo punktów. Powinniśmy przejść na Ezie. No właśnie, przeszliśmy. Następna mapa, jaka się wyrosła, to są pikselowi malarze, wyścig. Aha, czyli to jest chyba coś takiego, że trzeba narysować jakby na tej części mapy to, co jest właśnie na tym. Aha, i to robią teamówki. Mam nadzieję, że oni będą ogarniać i że nikt nie będzie psuł.
Uff, właśnie boję się, że randomy nie będą tego ogarniać. Dobra, jaki ten? H. Nie, nie ogarniają. No co oni robią? Nie wierzę. No co oni robią? Jezus. Co oni robią? Nie, czekaj, to jest git. No co oni robią? Czy te noby nie ogarniają? Czy oni nie umią pomyśleć chociaż trochę? Przez chwilę, no. Ci ogarniają. Nie, nikt nie ogarnia. Przecież tutaj nikt nie przejdzie, bo nikt nie ogarnia. No oni myślą, że to trzeba zapełnić. No co oni robią? Dobra, dobra. Jeszcze raz, próba numer 2. Oni chyba nie widzą tej tablicy. No co oni robią? No, co za noby? Czy oni nie umią pomyśleć chociaż raz? Raz w całym życiu, czy oni nie umią pomyśleć? Przecież tu nikt nie przejdzie, bo oni nie umią grać. No co za noby? Co ten nob robi? Nie wierzę, nie wierzę w ich. Ach. Dobra, robimy. Dobra, to tak nie ma być. Nie. Aha, ci przeszli. Idź se, gościu, idź. Idź, nie chcę cię. Oni przechodzą, a my nawet jednego nie mamy, bo ludzie nie ogarniają. No właśnie. Tylko tego się obawiałem po nich. Dobra, on ogarnął, on ogarnął, on ogarnął. Tak, on też ogarnął. No, tu, środek. Nie. Usuń to. I to tak. O, gościu. No, no nie, no co on robi? Oni ogarniają, tylko ten nie ogarnia, ten nob. Idź se, idź tu stój, idź tu stój. Ogarnij się, ogarnij się. Dobra, on niech robi, ja się będę z nim klepał.
Ta gierka chyba akurat nie ma czasu. Dobrze, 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 mamy, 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 mamy. Ostatnie miejsce. Nie, nie było szans, gdy oni psuli wszystko. Na koniec odcinka postanowiłem wam jeszcze pokazać, no, cały sezon, cały karnet w sumie. Tu już wam pokazuję. Okej, myślę, że to na tyle z tego odcinka i żegnam.